Moi kochani, dawno do Was nie mówiłam, dawno mnie nie było, ale obiecuję, że już po niedzieli ruszam pełną parą. Nadrobię to jak to ja, w tydzień albo w dwa. Co ja tu robię? Jestem na ślubie cywilnym. Tak mniej więcej wyglądam. Takie mam włoski i co Wam powiem, no byłam spragniona tańców, muzyki, no właśnie jestem. Mogę sobie potańczyć, mogę się podelektować. Kochani, w tych czasach, kiedy tam, wiadomo, mamy pozabraniane, pozakazywane, jak człowiek tak wychodzi, zwłaszcza ja, na, gdzieś na jakąś muzykę, to od razu pływa jak ryba. No dzisiaj było też w moim mieście, można było sobie iść na jakieś tam tańce, no ale niestety jestem tutaj, nie można było być w dwóch miejscach. Yy, chciałabym wam umieścić filmiki, ale niestety wiem, że te osoby by sobie nie życzyły, ta osoba, na której jestem w ślubie, by sobie nie życzyła, więc nie pokażę Wam tańczących osób, bo to jest w gronie kameralnym, to jest ślub cywilny, więc nie ma wielkiego wesela, wielkie może się odbędzie nieco później, jak się skończą te czasy koronkowe, więc kochani, tylko wzmianka, że jestem, mam się dobrze, bawię się i bardzo Was kocham i nie zapomniałam o Was i wracam do Was z nowymi tematami. Może ktoś mi podrzuci jakiś temat. Wiecie, jak się wraca do domu, jestem dwa tygodnie w domu, to jeszcze taka głowa jest inna, ma się inne obowiązki, trzeba się zaaklimatyzować, trzeba się rozpakować, trzeba jakieś tam terminy zrobić. No ale po niedzieli zaczynam ruszać już, jak to mówię, wir, idę na kawkę, odwiedzam znajomych, odwiedzam kumpele, zaczynam się delektować i oczywiście mówić do Was. No to tyle, kochani, bo jest troszeczkę zimno, nie chcę zachorować, bo dzisiaj rano mnie tak jakby coś brało, drapie w gardle. No to kochani, no to do zobaczenia. Tyle. Buziaczki, kocham Was.